Sprzedaż na konkurencyjnym rynku to sporo wyzwań. Aby sukces mógł zostać osiągnięty, trzeba często dużo czasu na poukładanie procesów oraz świadome zaplanowanie strategii marketingowo-sprzedażowej. I w takim właśnie środowisku potrzeba nam zawierania wartościowych partnerstw oraz sojuszy. Dzisiaj właśnie o partnerstwach i sojuszach rozmawiam z, noszy, z naszym wspólnym w sumie chyba znajomym, bardzo dobrym i serdecznym Karolem Bartkowskim. Cześć Karolu.
Cześć, cześć Karolu, witajcie.
A ja oczywiście nazywam się Karol Bancerz, a wy słuchacie kolejnego odcinka podcastu K dwa. Zanim jednak powiem, że zaczynamy, to jeszcze mam dla was taką bardzo konkretną informację. W pierwszej części naszego spotkania będziemy rozmawiać o tym, czym jest partnerstwo i sojusze. Będziemy oczywiście rozmawiać o samej idei. W drugiej natomiast części dzisiaj po południu powiemy sobie o rodzajach takich właśnie partnerstw i sojuszy, więc będzie się działo. To co, zaczynamy?
Jasne.
To zaczynamy.
K dwa Podcast. Słuchaj nas na telefonie lub w komputerze na dowolnej platformie podcastingowej.
Karolu, dzisiejszym tematem naszego odcinka K dwa podcastu są partnerstwa i sojusze. Masz jakieś partnerstwa?
Tak, właśnie, powiem ci, że właściwie ja uwielbiam nazywać to sojusze, chociaż zgodnie z Wikipedią sojusz to między państwami jest, ale wiesz, no jak to mówią, państwo kowalscy mogą mieć sojusz z państwem tak jak na przykład Bartkowskimi czy Bancerzami, prawda? Więc państwo to państwo.
Racja.
W każdym razie doskonałym przykładem partnerstwa, sojuszu jesteśmy my. Każdy z nas prowadzi swój biznes, zupełnie inny, swoją firmę, swoje działania i jednocześnie współpracujemy razem. No właśnie daje nam to wiele, jednocześnie dodaje nam wiele i o tym dzisiaj chciałbym porozmawiać.
Mhm. Okej, to wiem, że przygotowałeś parę jakby takich założeń co do idei, zasad budowania partnerstw i tych sojuszy, o których wspomniałaś.
Mhm.
No to w takim razie ja myślę, że nie trzeba tutaj przedłużać i zanudzać, bo jednak no bądź co bądź rok szkolny się rozpoczął i te lekcje w szkole były zawsze krótkie, albo inaczej, były bardzo długie,
Bardzo długie, a my zróbmy to krótko.
a my zróbmy jednak po prostu krótko.
<laughs> Zgadza się.
Dobrze, mamy taką zasadę, podobno prawdziwa, podobno nieprawdziwa, to jest win-win, czyli wygrane, wygrane. O co chodzi z takim partnerstwem?
No właśnie, ja zawsze się bałem tego, bo e, mówienie win-win powodowało, że jak gdyby ludzie się odprężali, czyli e, mogę nic nie robić, a właściwie m, też mogę wygrać, prawda? No bo, no bo jak win-win, no to zasada taka jest i tak dalej. Ja nazwałem to e, u siebie absolutne win-win, czyli nie może być inaczej, tylko jest jeden pewien e, bardzo istotny warunek.
A mianowicie każdy z partnerów bierze na siebie, czy to będzie ich dwóch, dwoje, czy dziesięcioro, to, to jak gdyby nie ma znaczenia. Idea jest bardzo ważna. Każdy bierze na siebie sto procent odpowiedzialności za powodzenie projektu. Nie pięćdziesiąt procent, jak na przykład jest nas dwóch, to ty za połowę odpowiadasz, ja za połowę odpowiadam.
Mhm.
Nie. Dlatego, że nawet jak ty zrobisz swoje pięćdziesiąt procent, a ja nie zrobię nic albo zrobię dziesięć procent, to będzie i tak tylko sześćdziesiąt procent powodzenia biznesu. A my mówimy o win-win. Dlatego chodzi o to, żeby nauczyć się w partnerstwie brania sto procent odpowiedzialności za siebie. Czyli nie patrzę dosłownie na to, czy ten partner coś robi, czy nie robi. Nie opieram odpowiedzialności albo mojej motywacji na tym, czy ten partner będzie coś działał, czy nie. Oczywiście, kiedy nic nie będzie robił, oczywiście, kiedy będzie się ociągał, ja mogę zwrócić uwagę, tak? Ja mogę w pewnym momencie wręcz zażądać, słuchaj, róbmy, działajmy dalej, tak? Róbmy to tak, jak się umawialiśmy, ale chodzi o to, że bez względu na to, jak będzie partner funkcjonował, od razu ja biorę się za sto procent, czy jak gdyby sto procent odpowiedzialności za to, że ten...
Mhm, mhm. Ale własnej odpowiedzialności, a nie odpowiedzialności grupowej.
Dokładnie tak.
Mhm.
Tak jest, dokładnie tak, czyli no, nie będę wyręczał partnera, tylko jeszcze raz powtórzę, nie będę patrzył, co on robi, tylko ja biorę się na sto procent za robotę, tak?
Mhm.
I wte, umawiamy się, to jest właśnie od razu tak się umawiamy, czyli e, słuchaj, bierzemy się za to e, ostro i działamy, tak? Każdy niech robi swoje, my możemy, wiesz, w pewnych partnerstwach, e, które mogą trwać na przykład latami albo miesiącami, partnerzy mogą się przez najbliższe trzy miesiące nie widzieć i nie słyszeć. No bo wiesz, każdy ma do wykonania pewną bardzo określoną robotę, tak? I teraz wiesz, jak ja mam wykonywać swoją i jeszcze sprawdzać partnera, no to, no to nie jest partnerstwo.
Mhm.
No to co, to, to, to jak to nazwać inaczej, nie wiem, ale partnerstwo moim zdaniem, czy ten sojusz, ja uwielbiam to słowo sojusz, ono ma taki inny wydźwięk. Sojusz powinien być takim, że dobra, gram z partnerem, który jest poważny i też chcę na tym skorzystać.
Mhm.
I tyle.
Dobra. To teraz ważne pytanie. Jak w takim razie takiego partnera, który będzie dawał z, od siebie sto procent ze swojej części, znaleźć?
Wiesz co, no to na pewno to jest sztuka, ale to też z pewnością jest ta umiejętność obserwacji i niektórzy nazywają to intuicją, pewnego rodzaju też nosem do biznesu, nosem do ludzi.
To chyba jest sztuka, prawda?
Jeżeli się jest otwartym, umie się obserwować, ma się pewne doświadczenia, to pewne mm, symptomy, że będzie dobrym partnerem albo nie będzie dobrym partnerem, się pojawiają, tylko my się czasami oszukujemy.
Mhm.
Ja wiem, że do tej pory ktoś może tak sobie powiedzieć, ja wiem, że ktoś do tej pory mnie trzy razy ktoś tam oszukał albo wykorzystał, ale nie, ten partner to już będzie inny. I, i widzimy te same symptomy, co u tamtych, którzy nas oszukali. Nie, nie, teraz będzie inaczej.
włączamy samooszukiwanie się, natomiast tutaj chodzi o to, że jeżeli szukam partnera do prawdziwego sojuszu, to musi grać pod każdym względem.
Mhm.
Po prostu gra, wchodzę.
Mhm.
Poza tym sojusz,
No ale to co, a co w takich sytuacjach, jeżeli się sparzymy rzeczywiście? Przy tym kolejnym, czwartym, piątym, dziesiątym partnerze, to co, partnerstwo i współpraca nie jest dla nas?
wiesz co, to właściwie wtedy moglibyśmy już powiedzieć, przeskoczyć do punktu czwartego, w którym są wyzwania, zobowiązania, rozwój. Bo partnerstwo daje rozwój, sojusz daje rozwój.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tak czy owak, czy...
No to może rozejm, wiesz, nie ma walki.
No właśnie, bo partnerstwo ma być swojego rodzaju i tutaj znowu jak gdyby istotną wartością dodaną.
Mhm.
Czyli ma mnie wspierać, czyli to jest nasz punkt drugi, dobra, żeby tak nie skakać. Pierwszy punkt to był absolutny win-win, drugi to jest istotna wartość dodana dla każdego, czyli dla każdego partnera, dla każdej strony.
Mhm. Mhm.
Więc w związku z tym, te, odpowiadając na twoje pytanie, jeżeli by się okazało, że partner jednak no, w jakiegoś tam powodu nie dowiózł tego, co obiecał, to zwróć uwagę, że ja pozyskałem kolejną kompetencję. Czyli wymyśliłem na przykład partnerstwo, mogę znaleźć innego, równorzędnego partnera.
Mhm.
To ma być wartość dodana, a nie być albo nie być mojego życia czy biznesu.
Mhm.
Tak? Z lekarzem się sojuszy nie zawiera.
Czyli core nasz jest jeden, natomiast partnerstwo potrzebujemy po to, żeby się dalej rozwijać.
Tak jak powiedziałeś we wstępie, dokładnie tak jest, tak jest, żeby wzmacniać biznes, swoją markę, swoje, swoje reputację, tak jak Ewa, pamiętasz, mówiła, wiele jest powodów.
Skalować, akcelerować ten biznes. Mhm. Mhm.
Na przykład dotrzeć do grupy, do nowej grupy docelowej z partnerem.
Mhm.
Ja tylko wspomnę o sojuszu, jaki mam, moje konferencje kropka p l i ja mam dostęp dzięki temu sojuszowi do tysięcy hoteli, które są ich klientami.
Mhm. Mhm.
A oni jednocześnie mają możliwość jak gdyby mm, wspierania swoich partnerów tym, że Karol może, czyli ja może dla nich zrobić szkolenie, tak? Bo ja poszedłem do mojej konferencji, zrobiłem im szkolenie, zobaczyli, jak pracuję, uwierzyli, zawierzyli, zaufali. Ja z kolei dałem od siebie dużą zniżkę na szkolenie moje, więc hotele dzięki temu, że są klientami mojej konferencji kropka p l, mają taniej moje szkolenie.
Mhm.
No i to jest taki win-win, czyli wiesz, jak hotel do mnie nie przyjdzie i nie zrobi ze mną szkolenia, to ja nic nie tracę.
Mhm.
Ale jak zrobi, to tylko zyskuję, tak?
No tak. Mhm.
Po prostu. Więc jak dzwonię do hoteli, to nie jestem no-name'em, tylko mówię, że dzwonię między innymi w, imie- w imieniu moje konferencje kropka p l, tak? Czy w porozumieniu z moje konferencje kropka p l i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Hotele dostają na przykład voucher razem z fakturą za kolejny rok y, korzystania z konferen- z portalu. Razem przychodzi faktura i mój voucher.
Mhm.
I mam bardzo dużo telefonów od hoteli właśnie, o, dostaliśmy voucher, o co chodzi.
Mhm.
Nie? I to jest takie, wiesz, Zgodzą się? Super. Nie zgodzą się? No to no nic się nie stało.
Mhm.
Tak? Działamy dalej, nie?
I, I to jest taki przykład partnerstwa. No dobrze, ja się zastanawiam, czy takie partnerstwo miało rację by, bytu w branży call center. No i dochodzę do wniosku, że jak najbardziej. Tym bardziej, że mamy mnóstwo takich partnerstw, nie tylko z branży contact center, ale szczególnie z branży telemarketingowej, czy inaczej, telekomunikacyjnej, może w ten sposób, bo mamy wszystkich operatorów wirtualnych.
Mhm.
Przecież oni bazują w ramach swojej współpracy na infrastrukturze innego operatora. Wynajmują przestrzeń, nazwijmy to, tą sygnały w telefonii komórkowej, żeby świadczyć usługi telekomunikacyjne innym klientom mniejszym. Czyli można byłoby tak założyć, że to jest tak zwany white label, o którym zresztą dzisiaj będziemy mówić po południu, w popołudniowej części audycji, a to jest właśnie taki przykład takiego partnerstwa biznesowego, który jest oparty o win-win, bo i operator zarabia, i ten, który sprzedaje ten produkt, white label, również zarabia.
Mhm, dokładnie tak, czyli właściwie bez siebie jako pojedynczych firm mogliby żyć, no bo najwyżej zmienią partnerów, tak? Ale z drugiej strony, kiedy razem współpracują, z pewnością korzystają.
Mhm.
Wiesz, w, w, w contact center partnerstwa to też w dużej mierze będą zależały jednak od tego, jakie, jakie usługi świadczą. Czyli jeżeli to będzie, wiesz, takie wewnętrzne contact center, co innego trochę outsourcingowe contact center.
Mhm.
Natomiast przy outsourcingowych można na przykład porozumieć się z jakąś dużą organizacją pod tytułem, nie wiem, Pracodawcy, Lewiatan, tak, jest organizacja i przygotować dla nich jakieś materiały szkoleniowe albo materiały informacyjne pod tytułem jak optymalizować działanie wewnętrznego czy zewnętrznego, albo na co zwracać uwagę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I czy jeżeli chcesz założyć contact center, no to na co zwrócić uwagę. I tak materiały mogą trafić bezpłatnie oczywiście w formie no, takiej profesjonalnej do członków tegoż stowarzyszenia jednego, drugiego, piątego.
Mhm.
I jeżeli oni by się zdecydowali, no to mogą powiedzieć, aha, no dobra, skoro poleca mnie, prawda, ta organizacja, no to widać, że to jest poważny call center, więc ja się do niego zgłoszę. I to jest partnerstwo, czyli jak się nie zgłosi, no to nic się nie stało.
Mhm. Mhm.
Pracę włożyliśmy jedną, przygotowaliśmy edukacyjne materiały, nie broszurę sprzedażową, tylko materiały edukacyjne, czyli jak nie skorzystają, to członkowie się nauczą czegoś, dowiedzą czegoś, otworzą oczy na coś, prawda?
Mhm.
Organizacja zyskuje tym, że pozyskując partnerów, sojuszników, edukuje za darmo, sama też nie ponosząc kosztów, edukuje za darmo swoich członków.
Mhm. Mhm.
A call center, no, zdobywa nie dość, że polecenie, to jeszcze w dodatku nową grupę docelową.
Mhm.
To tak teraz mi do głowy przyszło na prędce.
Mhm. Mhm. No to ja jeszcze jeden podam taki przykład z branży telekomunikacyjnej albo inaczej telemarketingowej, kiedy to outsourcingowy call center po prostu sprzedaje produkty firmy X dla klientów firmy Y.
O.
Pośrednicząc, obsługując cały back-office i tak dalej, i tak dalej. Przykładów w takiej firmie jest na rynku całkiem sporo. Firmy ubezpieczeniowe z firmami telekomunikacyjnymi bardzo często tak współpracują, ale jest, są firmy outsourcingowe, które na przykład sprzedając abonamenty, plany taryfowe jednego operatora, dorzucają coś od siebie z jakiegoś partnera, na przykład kartę rabatową na rok z opcją przedłużenia, ale dzięki temu mamy wymianę danych i w związku z tym też klienci, operator dostaje dodatkowy bonus, tą wartość dodaną dla, dla swojego klienta, a firma, która sprzedaje te karty rabatowe, dodaje potencjalnego klienta na przyszły rok.
Mhm.
Genialne rozwiązanie, które jest stosowane bardzo często w, w outsourcingowych.
Oczywiście. Oczywiście.
Jakoś tak się dziwnie złożyło call center, ale bardzo fajne rozwiązanie.
No tak, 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 tak. Zobacz, teraz kolejna rzecz. Operatorzy telekomunikacyjni, którzy mają własne, własne finansowe, właściwie to już banki można powiedzieć, ale mimo wszystko to, to, to jest tylko z nazwy ich bank, a właściwie to jest partnerstwo z, z bankiem, tak, który jak gdyby tylko udostępnia własny soft i możliwości bankowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest partnerstwo, tak?
Chociażby T-Mobile chyba robił partnerstwo takie z Aliorem, tak?
Z Aliorem. Tak, tak.
Albo mBank z mBankiem.
Orange z mBankiem.
No to jest takich dużo całkiem przykładów. Ja myślę, że tak naprawdę cała sprzedaż będzie coraz częściej oparta o rozwiązania partnerskie, czy też sojusznicze, gdzie sprzedajemy produkt wiązany.
Tak. Mhm.
No oczywiście to jest jakaś tam forma cross-sellingu, upsellingu bardzo też często, no bo dosprzedajemy dany swój produkt, sprzedajemy swój i dodajemy jeszcze produkt partnera, ale to też powoduje, że ta firma zdobywa coraz większe jakby wolumeny przychodowe, kwoty przychodowe, z drugiej strony świadcząc swoim klientom usługi, których dotychczas nie, nie robili, nie świadczyli, ale w ramach tego partnerstwa z tym podmiotem zewnętrznym.
Mhm.
Jest to sieć partnerska na pewno, bo tak naprawdę te oba produkty no, mogą być komplementarne oczywiście, ale nie muszą.
Mhm. Mhm. Nie muszą.
Mogą być uzupełniające się, a mogą być wręcz, no na pewno nie mogą być konkurencyjne między sobą. To fakt.
Mhm. To tak, to tak, tak, tak.
To tutaj bez wątpienia, tak? Z drugiej strony, no trudno nazwać, znaczy można nazwać telefonię stacjonarną z telefonią komórkową. To są jakby dwie różne rzeczy, między sobą konkurencyjne, ale żadna z nich nie ma obu jakby argumentów, jeżeli chodzi o mobilność, a to właśnie mobilność jest najistotniejsza, czyli jedna ma mobilność, czyli telefonia komórkowa, druga ma jest stacjonarna, więc no nie ma tej mobilności, w związku z tym w tym aspekcie nie konkurują ze sobą.
Oczywiście. Mhm. No tak, a z drugiej strony mogą się bardzo dobrze wspierać, uzupełniać, wiesz, nawet jeżeli to byłaby trochę konkurencyjność pod tytułem siłownia ma sojusz z firmą sprzedającą bieżnię do domów, nie? Czy mini siłownię do domów.
Mhm.
No bo to nie oznacza, że jak przyjdzie klient do siłowni i pochodzi tam trzy cztery razy i już nigdy nie przyjdzie, to siłownia na tym zyska.
Mhm.
No nie zyska, ale jeżeli poleci partnera i ten klient kupi w tej siłowni bieżnię do domu, no to właśnie w ten sposób siłownia może zarobić jednocześnie, bo, bo klienci są różni po prostu, tak?
Mhm. Mhm.
Tu nie chodzi o to, żeby ich odstraszać. Tu, tu jest z kolei potrzebna.
Mhm. Ale jeszcze tutaj ważna rzecz, o której trzeba podkreślić, że osoba taka, taki klient, który nawet kupi taką bieżnię, będzie z niej powiedzmy częściej w domu korzysta, no bo nie trzeba jechać do tej siłowni czy, czy, czy zrobić tu jakiś spacer.
Tak.
No i może w pewnym momencie znowu wrócić, bo dla niej bieżnia będzie już za małym, za małą atrakcją, jeżeli chodzi o ćwiczenia i będzie potrzebował na przykład, nie wiem, jakichś ciężarów, dajmy na to.
Oczywiście.
Słuchasz podcastu K dwa Podcast.
To jest po pierwsze, po drugie wsparcia trenera personalnego, po trzecie mały paradoks.
Prosta rzecz. Mhm.
Bardzo często na siłownię chodzą ludzie, którzy już mają za sobą pewne doświadczenia sportowe, bo niektórym jest, nie wiem dlaczego, głupio albo wstyd iść i się pocić, dyszeć, sapać na siłowni, tak im się wydaje, bo wszyscy tam przecież są tak cudownie już zbudowani i w ogóle cudownie ćwiczą i tam nie ma amatorów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak się niektórym wydaje, więc ludzie chodzą.
Ale jak wejdziesz na siłownię, to zależy jaką. Jak taką szemraną osiedlową, no tam trenują osoby, które wiesz, z wyglądu już jakby wyglądają, jakby życie tam spędziły na siłowni.
No właśnie, no. No tak.
Ale generalnie jak wejdziemy do siłowni, to jest pełno grubasków w siłowniach.
No tak, ale no chyba taka jest idea, no to, to, to jest...
No po to chodzimy do siłowni, nie? Każdy z nich zaczynał.
Dokładnie, więc to jest takie koło zamknięte na zasadzie, kiedy się weźmiesz za odchudzanie?
Prosto.
No jak schudnę dziesięć kilogramów, to się wezmę za odchudzanie.
Mhm.
No jak? No wiesz, albo kiedy będziesz odkładać pieniądze? No jak będę bogaty? Kurczę, no ale właśnie dlatego ludzie są bogaci, bo odkładają pieniądze, no między innymi oczywiście, więc, więc to są tego typu, no i tak dalej, i tak dalej, więc, więc
Bo nie są bogaci. Proste. Ale, ale, ale odbiegamy bardzo od tematu. Mówimy teraz o siłowni, o zbieraniu pieniędzy. Mamy wartość dodaną, o której wspomnieliśmy, a czas nas nagli.
no bo to jest wartość dodana.
Bo to jest wartość dodana. No dobra.
<laughs>
A co w takim razie z powodem do dumy? Czy partnerzy mogą być dumni ze współpracy z partnerem jakimś innym?
No właśnie, to jest też ta sytuacja, w której ja jestem zwolennikiem partnerstwa, z którego możemy być dumni, którym się możemy chwalić, tak? To znaczy oczywiście mogą być różne inne partnerstwa pod tytułem, nie wiem, dla mnie na przykład takim, którym bym się nie chciał chwalić, to partnerstwo z jakąś kancelarią czy tam komornikiem, wiesz, wolałbym się tym nie chwalić, znaczy co prawda wolałbym, niech, dokładnie tak.
Mhm. Mhm. Znaczy, możesz współpracować, ale nie musisz się chwalić, że akurat z tym, a nie innym współpracujesz.
Dokładnie, więc bardziej mi chodzi o to, że to jest zawód jak zawód, ale no budzi takie, a nie inne emocje.
Mhm.
Natomiast o wiele bardziej wolę sojusz z C C News, tak, i, i Karolem Bancerzem, z moje konferencje kropka p l i wieloma innymi, tak, a bardzo, bardzo ja też dziękuję za sojusz, i z wieloma innymi partnerami, którym mogę się pochwalić i wręcz jestem dumny, zadowolony, no niż z jakimiś tam powiedzmy sobie mniej mm, reputa- budującymi reputację.
Wow, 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 wow. Dziękuję bardzo.
O, tak to bym, tak to bym powiedział, nie?
Mhm, mhm. No ja zawsze wychodzę z założenia, że jeżeli robić sojusze, to rzeczywiście musi być każdy z tych sojuszy win-win, każda strona zadowolona. E, rymnęło mi się, przepraszam, e, ale to, co jest bardzo istotne, to jest to, żeby ten sojusz przynosił właśnie te wartości dodane, te korzyści dla każdego z partnerów.
No tak.
Dla jednego w jednym miesiącu więcej, dla drugiego w drugim. To jest jakby najmniej istotne, ważne, żeby przynosiło to, hmm, jakby to powiedzieć, frajdę i korzyści, frajdę i korzyści, nie?
No tak, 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 tak. No i dumę, widzisz, i właśnie chociażby, nie?
I chociażby tą dumę.
Powód do, tak, tak, tak.
Mhm. Okej.
No i właśnie te, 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 te czwarte, ostatnie, tak, tutaj.
O właśnie. I właśnie ta czwarta chciałem ciebie zapytać. To jest wyzwanie, zobowiązanie i sposób na rozwój.
Tak, no bo zobaczcie, po kolei. Wyzwanie, tak, ma być troszeczkę wyżej y, poprzeczka, czyli jeżeli zobowiązałem się, y, że będę na przykład, o tak jak u ciebie, będziemy nagrywać podcasty, no to jest już osiemdziesiąty czwarty bodajże odcinek będzie teraz y, jakoś tak, tak, czy drugi, tak, no ponad osiemdziesiąty, więc zobowiązaliśmy się, tak, dokładnie tak, więc wyzwanie zdecydowanie, bo jest coś, czego nie robiliśmy jak gdyby wcześniej.
Eee, nawet więcej. Jeju, my zaraz rok będziemy mieć. Mhm.
Ja podcastu wcześniej nie nagrywałem.
Mhm.
Zobowiązanie, no to powtórzę się, no bo zobowiązaliśmy się, że będziemy regularnie te podcasty nagrywać.
Mhm.
No i sposób na rozwój, no takiej akceleracji mojego rozwoju to ja dawno nie miałem. Podcasty każdy, żeby się przygotować, uczy. Nasi goście, którzy do nas przychodzą, uczą. Nasza współpraca uczy.
Mhm.
Nasze polecenia uczą. Kurczę, rewelacja.
Mhm. Jest rozwój, jest rozwój.
Sojusz. Jest rozwój, absolutnie. Jest wyzwanie, jest zobowiązanie, jest rozwój. To są takie trzy rzeczy, które mnie właśnie w, w sojuszach bardzo, bardzo, bardzo kręcą i dlatego też tak chętnie je zawieram.
A dużo masz takich sojuszy?
Wiesz co, no jako też działający tak jednoosobowo póki co, to oczywiście realnie, żeby to ogarnąć, to wiadomo, zależy jakie, bo są małe i duże.
Mhm.
Cztery, cztery duże, takie, które, wiesz, rangi właśnie C C News, czy również moje konferencje kropka p l, no bo D B M S, czyli właśnie to, żeby do cold callingu było jak, do kogo i gdzie dzwonić, więc no tego typu sojusze tak. No i teraz jeszcze fotowoltaika, więc takie cztery duże, z których mogę powiedzieć, że jestem dumny, zadowolony, dają wartość, rozwój, wsparcie i tak dalej.
Aż się zaczerwieniłem, tego nie widać na antenie. <laughs>
<laughs> To takie trzeba zrobić zdjęcie.
To tak, tak, chyba tak. Słuchajcie, to jeżeli chodzi o takie sojusze, ideę samą, ja myślę, że powiedzieliśmy wystarczająco dużo, chyba że powiedzielibyśmy o tych czarnych i nieprzyjemnych częściach związanych z budowaniem sojuszy. Co ty na to?
Nie znam.
Są takie?
Nie znam.
Chciałbyś nie znać. Ja myślę, że wybór nie do, nieodpowiedniego partnera to jest podstawowy i najczęstszy problem budowania takich sojuszy.
Na pewno.
Przede wszystkim to jest raz. Druga sprawa, brak dobrej komunikacji między partnerami czy też tymi sojusznikami, bo to jest jednak istotne, i brak klarownego określenia zarówno odpowiedzialności obu stron, jak i też e, e, kierunków zadań, zadań, podziału zadań, prawda?
Zadań. I, i, i zadań. Mhm.
I to powoduje, że mamy tak naprawdę kilka już takich sytuacji, w których no te ciemne, czarne karty współpracy, budowania sojuszy są do wypowiedzenia głośno, ale ja myślę, że tymi czarnymi kartami to my się jeszcze kiedyś zamknie, zajmiemy.
Tak, tak. Mhm. Tak, my się kiedyś zamkniemy. <laughs>
My się kiedyś zamkniemy i powiemy wam co nieco o tych czarnych stronach, czarnych aspektach właśnie takiej budowania sojuszy i współpracy.
Tak, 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 tak.
Ja myślę, że to będzie po setnym odcinku, bo tak ładnie będzie to brzmiało, ale zobaczymy jeszcze, jak nam się uda to wam zorganizować.
Po, po setce to będzie.
Po setce jest zupełnie inaczej, w związku z tym po setce możemy o takich czarnych charakterach wam trochę poopowiadać.
Tak, tak, tak.
Marudzę tak. jak zwykle o tej porze. Wybaczcie, siódma jeszcze przed nami. W związku z tym ja dziękuję bardzo, Karolu, tobie za tą część naszego spotkania. No i o godzinie piętnastej spotykamy się ponownie.
Dziękuję.
Znowu będę zarumieniony, bo znowu pewnie coś Karol powie, ale tym razem to ty będziesz mnie pytał, mój drogi.
To ja będę wypytywał, tak jest.
No właśnie, no właśnie.
Tym razem to, to, to ja się, ja się ten, ja się przygotowuję na rumieńce i na wywoływanie rumieńców, więc jak najbardziej. E, z, też dziękuję za tę część i do usłyszenia o piętnastej.
I o piętnastej się raz jeszcze słyszymy. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Jeśli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek tego programu, wyślij link do znajomych lub po prostu udostępnij w mediach społecznościowych. A kolejny odcinek już o piętnastej. K dwa Podcast.